Muszę iść do urzędu, do urzędu, jechać do urzędu, jechać do urzędu.
Załatwiłam wam nakaz przeszukania mieszkania Wandeckiej. Masz jakiś pomysł,
Tego.
Tu trzeba leczyć, tu trzeba ksero porobić, a na mnie nie ma nic.
czego szukać? Podejrzewamy, że kobieta zatrudniła się w sklepie, żeby sprzedawać klientom alkohol metylowy.
Ma wysoki level. Może od pięciu lat gra. Nie wiadomo.
To z czego ja mam żyć?
Truje ludzi? Dlaczego?
No ja bym chciał mieć bardzo dużo.
No, nie wiemy. Być może mści się za śmierć swojego dziecka.
No pierdolę to, ja wolę wrócić do roboty
Najlepiej wszystkich
Ma to coś wspólnego z ofiarami?
i chuj, nie wiem.
No, wygląda na to, że wybiera je przypadkowo.
iść tam i dowiedzieć się
Daj, nie wiem.
Dobra, to działajcie. Tylko pamiętajcie, żeby
Spróbuj te leki sobie dać, jakoś
Żebyśmy
uważać, bo jeżeli
radę dawać i tyle.
Pamiętam.
działa z chęcią zemsty, to może być nieobliczalna.
Nie, ja przeskoczyłem, dostałem
Nie.
Traktujcie ją jako
O!
skoki.
niepoczytalną. Mhm, to wiemy o tym.
Ty, a to jest głupie,
Więcej pieniędzy
Idę do ciebie.
jedna śmierć wypadnie i druga teraz jest.
przyniosę niż kurwa ten mops.
Ty
Policjanci przeszukali
Bo
czemu się
mieszkanie poszukiwanej
będę oddawał pieniądze.
nie
kobiety. Następnego dnia rano przyszli do naczelnik
No i...
Fuck.
Moniki Kruczkowskiej, żeby podsłuchiwać dotychczasowe
Wypierdzielaj.
Co, co dwa tygodnie czternaście złotych
ustalenia.
<laughs> Ale, ale
na godzinę dostanę.
Do mieszkaniu Krystyny
powiedziałem.
Przez dwa tygodnie i już ile będę miał?
Wandeckiej? No, zabezpieczyliśmy butelki z alkoholem. Aneta już je zbadała. Faktycznie był to trujący alkohol metylowy.
W ciągu miesiąca oddaję
Taka ilość zabiłaby kilkudziesięciu ludzi.
No.
wszystko prawie. Biorę sobie na
Ty
Podejrzewamy, że
bilety, biorę sobie na piwo,
wypierdalaj.
specjalnie zatrudniła się w tym sklepie, żeby podmienić alkohol na trujący.
dziękuję, do widzenia. Resztę wszystko do domu.
No i porównamy odciski palców z butelek, z których
Proszę, jest wszystko na morzu.
Ale
Więcej
piły ofiary, z tymi
wypierdalaj.
niż kurwa mops przez rok.
odciskami z samochodu podejrzanej. Są takie same. Dlaczego ta kobieta zabija przypadkowych ludzi? Tego nie wiemy na pewno, ale ustaliliśmy, że ma głęboką depresję po śmierci syna, no i bierze bardzo silne leki.
Ja.
Albo nie wierzę. W jej mieszkaniu znaleźliśmy
O, młoci,
A ta Franca
nierozpoznawane opakowania.
młoci.
Udało się wam.
i tej wstrzymała, i mi wstrzymała.
Wypierdalaj.
Mi to trzyma już długo, jej też wstrzymała.
No od wczoraj komórka jest wyłączona. Darek ustalił, że nie kupowała na swoje nazwisko ani biletów
I patrz, i wyjebali na nią.
Bo ty młotek był.
autobusowych, ani lotniczych. To świadczy, że prawdopodobnie cały czas jest w Polsce,
No jeden
Czemu?
ale nie mamy pojęcia gdzie. Nie ma ani rodziny, ani przyjaciół.
Ja mam
I z czego mam żyć?
Darek mówi, to bym pracownik znaleźli patrola, ale...
No.
Tak mi zostało kurwa dwadzieścia złotych.
Taki wielki.
Samochód, tak?
No, no,
Może będzie chciała pani pomóc.